Pomimo mrozu blisko 170 maturzystów z Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza zatańczyło na rynku poloneza. Pokaz, który odbył się w czwartek 19 stycznia na rynku, był jednocześnie ostatnią próbą przed studniówką, która odbędzie się w sobotę 21 stycznia w Pałacu na Opieszynie. Trzeba przyznać, że maturzyści nawet bez balowych strojów prezentowali się wyjątkowo.
Przed chwilą naszych 171 maturzystów odtańczyło poloneza, tradycyjny taniec studniówkowy. Traktujemy tego poloneza od 3 lat, jak tutaj poloneza na rynku, jako próbę generalną poloneza studniówkowego. Nasza studniówka już za chwilę, bo w najbliższą sobotę, 21 stycznia o godzinie 19 w Pałacu na Opieszynie. Mam nadzieję, że wszyscy będziemy się tam szampańsko bawić, młodzieży tego życzę. I tak jak tutaj przed chwilą do nich mówiłam, że życzę im, żeby tym tanecznym, polonezowym krokiem weszli w studniówkę, a potem w maturę. Tego samego życzę w tej chwili. Dziękuję Państwu bardzo.